Takie same. Bezpieczeństwo na drogach dotyczy nas wszystkich. Problemem jest to, że my w Polsce królujemy niestety pod względem wypadków na drogach. Jesteśmy krajem, który ma najwięcej wypadków śmiertelnych w Europie na drogach. Może któryś z krajów byłej Jugosławii nas troszeczkę wyprzedza, ale jeżeli to mało. I jak Państwo widzą z tego grafiku, ilość tych wypadków na małopolskich drogach rośnie. Nam zależy na tym, żeby nasze drogi były bezpieczniejsze. W związku z czym byłam sprawozdawcą w takim rozporządzeniu, które nie wszystkim się zajmuje Unia Europejska, jak Państwo wiedzą. Poziom egzaminów, prawa jazdy i tak dalej, to już pozostaje w gestiach lokalnych. Tym się nie zajmuje Unia Europejska. Ale czym się możemy my zająć, to jest wyposażenie samochodów, nowych samochodów, które schodzą z taśmy. I doświadczenie jest takie, że kiedy do standardu wyposażenia samochodów wprowadzono pasy bezpieczeństwa i poduszki powietrzne, to drastycznie spadła ilość wypadków śmiertelnych. W związku z czym Komisja Europejska przygotowała teraz taki projekt, który nakazuje samochodom nowym w standardzie mieć wyposażenie, które dzisiaj, jak ktoś kupuje nowe auto, to za drogie pieniądze może sobie dokupić. Teraz one będą w standardzie od 2022 roku, co nie podroży samochodów, bo to jest prawie wszystko elektronika. Trochę są źli producenci, muszę przyznać, nie ukrywam tego, <laughs> bo nie będą mogli sobie zarabiać tych ekstra pieniędzy, bo to będzie wyposażenie standardowe. I to będzie dotyczyło, mamy tam, co tam jest w tym standardzie, panie Piotrze? Nie. I to będzie dotyczyło takich rzeczy jak bardzo wyraźne ostrzeżenie kierowcy, że przekracza tempo. Mnóstwo się pojawiło w internecie fake newsów, że my wprowadzamy ogranicznik prędkości w samochodach nowych. Nieprawdą jest to, że wprowadzamy ogranicznik prędkości. Wprowadzamy bardzo wyraźne ostrzeżenie dla kierowcy, żeby nie tylko patrzył na licznik, ale dostawał sygnał. Ostrzeżenie, jak zmienia pas, że niebezpieczeństwo się szykuje, jeżeli jest jakaś przeszkoda przed nim, bardzo wyraźny sygnał. Miękka, nie wiedziałam w ogóle o tym, że szkło ma różną elastyczność, szyba przednia, która część uderzenia, jeżeli się zdarza, bierze na siebie i tak dalej, i tak dalej.